Ja mam tutaj karty katalogowe, to jest DTM6 i DTM6 i DTM8. Tak, parametry, bo one różnią się właściwie tylko jednym. Jeżeli idzie o prędkość przesuwu bramy, czy tam siłownika, z jaką poruszają bramę, no to wszystkie modele mają 10 metrów na minutę, tu się niczym nie różnią. Siła uciągła, jeżeli idzie o DTM6 i 8, jest taka sama, to jest ten sam silnik, ta sama przekładnia o takim samym przełożeniu, więc no siłą rzeczy nie może być inaczej, mają podobną moc. Z tym, że DTM8 ma przekładnię, w środku ma to koło ślimacznicy, zaraz pokażę, mam tutaj na wierzchu, jest metalowe. Tak, DTM tu położę nisko, DTM, albo gdzie będzie lepiej widać? Nie, tu na dole będzie dobrze. Tak, DTM8 jest metalowe, DTM6 kiedyś było całe takie poliamidowe, teraz jest z taką wkładką metalową, widać, jest wtopiona wkładka, gdzie to sprzęgło wchodzi. To był problem z wyłamywaniem tego gniazda, ten problem został rozwiązany właściwie odkąd jest to koło z tą wkładką, nie ma problemu też z wysprzęglaniem, z takimi rzeczami, że coś się tam rozpada w nim. Także to jest jedna różnica między DTM6 i 8. Koło metalowe lub koło z tworzywa. Wydaje mi się, że żywotnością to koło z tworzywa z tym wzmocnieniem nie ustępuje w tej chwili temu metalowemu, także to jest kwestia już właściwie podejścia tego, kto co preferuje, czy metalowe, czy z tworzywa. Jeżeli dla kogoś gra rolę cena, to jednak zawsze ta szóstka jest ciut niższa, to cena szóstki jest ciut niższa, więc można spokojnie z tym wkładką metalową to koło brać i się nie przejmować, powinno działać bez problemu. Tak, czyli mamy ten sam silnik, mamy te same newtony, przez to, że jest koło metalowe, jest troszkę trwalszy, przynajmniej w teorii to brama nie do 600, a do 800 kg, ale to co mówię, no brama może mieć 5 metrów i ważyć 300 kg, będzie elegancko sobie śmigać, a może być brama 3-metrowa, ważyć, nie wiem, 700 kg i będzie problem, bo będzie słabo ułożyskowana, albo będzie brama w ogóle 3-metrowa i będzie ważyć też 150 kg, ale będzie miała takie wózki, że też nie będzie chciała jechać. Także no brama musi ładnie, ładnie być łożyskowana, musi swobodnie się poruszać, żadnych przeskoków, pochyleń, takich rzeczy być nie powinno. Wtedy to na pewno będzie działać. Co jeszcze, czym się różnią? Właściwie niczym więcej, tak? No i to, co w szóstce, czyli wyłączniki mechaniczne, taka sprężynka, która przełącza, ale to za chwilę, jak będziemy napędy wyjmiemy, to będziemy sobie dokładnie oglądać. Chodzi o parametry, tak? Te same newtony, ta sama prędkość przesuwu, tylko troszeczkę mocniejsze, 15 cykli na godzinę pracy. No mówię, jeżeli to jest przydomowe, czy nawet jakaś firma, 15 cykli na godzinę, to nie jest wbrew pozorom mało.
Na pewno nie nadaje się to jako szlaban na autostradę, ale mówię, do takich instalacji nawet większych zbiorowych parkingów, jeżeli to jest wszystko dobrze rozplanowane i brama, <clears throat> przepraszam, brama na to pozwala, na swobodną pracę napędu, to mogą działać. I co, DTM Swift 6 i DTM Swift 1200, który od niedawna jest z nami. Tutaj również różnica nie jest jakaś znacząca, różnią się silnikami. Przekładnia ta sama, ten sam stopień, ta sama prędkość przesuwu, jest po prostu mocniejszy silnik założony. Tak, tutaj mamy silnik 800 W, tu jest 1100 W. Faktycznie przekłada się to na zwiększoną moc, także one na pewno, te Swifty 1200 już do takich bardziej wymagających bram jak można stosować. Co ważne, Swift 1200 jest w kąpieli olejowej, czyli już mamy takie smarowanie i to nie tylko jest przekładnia zanurzona, cały silnik jest w kąpieli olejowej, więc to chłodzenie, przez to te cykli jest zdecydowanie więcej, to jest 36 cykli na godzinę, już można naprawdę ten napęd dać na takie bramy, gdzie jest wzmożony ruch i ten napęd sobie z tym świetnie radzi. Także jeżeli idzie o jakieś bramy, no nie znam różnicy w cenie jaka jest, ale myślę, że jeżeli jest jakakolwiek możliwość, żeby go wrzucić na bramę, to jak najbardziej, bo te w kąpieli olejowej to jednak są sprzęty, które pracują w optymalnych warunkach i te przekładnie wytrzymują bardzo długo. Także myślę, że tutaj, jeżeli jest taka możliwość, to nie warto oszczędzać. Tak, to jeżeli idzie o różnicę. Moc silnika, przez co oczywiście inna wartość bram, większe bramy, cięższe bramy, spokojnie można stosować. Czym się różnią od DTM 6 i 8? Te wyłączniki są magnetyczne. No ja takie zdecydowanie preferuję. Nie ma problemu z jakąś mechaniką, z czymś, co musi się spotykać, łamie się, wygina, blokuje, zacina. To jest na pewno o tyle wygodniej. Oba siłowniki, wszystkie modele są oczywiście zasilane z sieci 230 V, to są silniki jednofazowe. Centrale do akcesoriów mają budowane zasilacze, także to o tym wszystkim jeszcze będziemy mówić. Tyle, jeżeli idzie o parametry.